Hej, cześć, witajcie z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Bloons T D sześć Coop z Maciusiem.
Siema!
<laughs> Kolejny wspaniały challenge, tym razem oczywiście. Lecimy tym razem małpki zamrażające. Więc yy, mówiliście nam różne rzeczy, jeśli chodzi o to, najbardziej chyba popularny, który widzimy, to pięć dwa zero, czyli żeby pójść do super krucho i robić głęboki mróz. Ale widziałem też, że mówiliście, że jest, jeśli jest w pierwszym pięć, a w drugim dwa, to można robić też w środkowym pięć, w kolejnym dwa, albo w ostatnim pięć i w pierwszym dwa. Więc przetestujemy różne opcje dzisiaj po prostu. E, musimy postawić nasze... O, ty już, kurde, tutaj ukradłeś miejscówę.
Taktycznie, taktycznie to się nazywa, dokładnie.
Aha, bo to idzie tak i tak. To ja będę w stanie tu na dwa bić. Ale tu byłbym też w stanie bić. Dobra, postawię tu na razie. E, dobra, ja puszczam. Zrobię nam jakiś mały zrzut pieniędzy, jeśli chodzi o to.
Dobra.
Mały.
Bardzo wolno one poruszają tymi łapkami, w ogóle klaskaj szybciej! Bo tak nie wolno klaskać, wolno!
Proszę, Maciuś. Ja pójdę w pierwsze na razie. I w drugie. O, pięć dwa, żeby było. O. A, muszę kolejną jakąś małpę gdzieś postawić, to postawię ją... Chwila, jak to tu idzie? Tu, tu chyba? Nie jestem pewien.
To poczekaj, tu, tu, tu leci w dół, w górę.
Raz, dwa. I myślę, że to na razie styknie.
Te...
Właśnie, mi się wydaje, że one teraz będą tu jeszcze... O, nieważne.
Ja też tam postawię w razie co.
<laughs> Dobra, lecimy z tym, proszę pana. Właśnie, jakieś gwoździe by się przydało kupić, wydaje mi się. Przydałoby się jakieś gwoździaki kupić, żeby tego. One idą tu, tu i chyba tu, więc tu kupię gwoździaki.
Ja chyba jeszcze na początek rzucę do naszych tam, nie? Żeby klaskały łapkami <laughs> szybciej.
W sensie, no te, te zamrażające to są dla mnie takie trochę dziwne, no bo one mi się... Wy... Zawsze kojarzyłem te małpy z tym, że one tylko zamrażają, one nie robią nic więcej.
Wiesz co, dla mnie one powinny mieć dodatkowego boosta, bo jesteśmy na lodowej... O, ty małpka w ogóle po prawej stronie na dole.
Gdzie, jaka... A, rzeczywiście. <laughs> To jest taka prymitywna małpa!
<laughs> A, no.
To się z niej śmieje!
Nie śmieję się, nie śmieję się, dobra, ale my jesteśmy na lodowej.
Nie, nie śmieję się ani trochę, kurde!
<laughs> Wybiła mnie to, co chciałem powiedzieć, co chciałem powiedzieć.
A jak zrobię... Hmm.
A już wiem.
Czy to daje większy obszar zamrażania?
Krystian, boosta odpal jakiegoś nam, boosta. To jest lodowa mapa.
Jakie... Jakiego... O, chwila.
Musimy mieć boosty.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tego i większy promień. O, idealnie! Dobra, i teraz tu pójdziemy w piątkę, niech będzie. Zobacz, jakie okulary mam szybkie, widziałeś to?
Bardzo się...
<laughs> Bardzo szybkie okulary. <laughs> I tu jeszcze dam małpę, ona powinna być w stanie łapać wszystko. I tu damy, to w to damy pięć, a w to damy dwa, więc od razu to ulepszę i tu będzie pięć. Tylko drugie zamrażenie, muszę już uzbierać pieniądze jeszcze. Czy my już lecimy na szybkim?
Małpi trzask.
My lecimy na szybkim. Zobacz, jak machają łapami, a pu, pu, pu.
Okej. Taktycznie ustawiłeś te małpki. Jedna na dole widzę.
A zobacz, mój tam widziałeś, jak żonglował, kurde?
Widzę, widzę. <laughs>
Nice, konkret.
Ty, ten twój na dole po lewej stronie w ogóle to taki czerwony się zrobił. Ja nie wiem, czy to dobrze.
Który?
Tlenu mu brakuje.
Gdzie?
Tlenu. No tak zobacz, że taki jest jakby niebie...
Ale który, który?
Mm, obok mojego. Ja swojego pierwszego postawiłem, a ty swojego pierwszego też.
A no, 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 widzę. <laughs> No zmarzł minima. Nie, to są, to jest ta, to jest ta małpa po prostu, co ma taką, taki czerwony tyłek.
Zdenerwował się.
<laughs> I to tyle.
Aha!
<laughs>
Te, jak one miały? Pawiany? Nie.
Nie wiem, jak one miały. To no skąd mam wiedzieć takie rzeczy? <laughs>
Pawian chyba mi się wydaje. Pa, pa, pawian?
Pawian, kurde. <laughs>
Pawian? Małpa. Yy, Wikipedia.
Googluję to! No nie wierzę.
Tak, pawian, pawian, pawian. Dobrze napisałem.
<laughs> Niezłe pawiany z tych małp, kurde.
Powiedziałem, napisałem. <laughs>
Chwila, poczekaj, bo ja się pogubiłem.
No.
Tą robię pięć dwa. To teraz, którą robię środkową na pięć? Tą robię chyba środkową. Tak, tą robię środkową na pięć, a tą robię tego. To tej na razie nie muszę ruszać. Dobra, to jest wszystko jasne. Wszystko jasne.
Mi się wydaje, że kolejną mapkę gdzieś postawię. Yy, gdzieś może koło tamtej.
pięć, pięć. No ja na razie potrzebuję przynajmniej dwa tysiące czterysta, żeby cokolwiek zrobić, więc...
Tu.
No, a na tą <laughs> dwadzieścia pięć tysięcy.
Zwiększyć.
Nice.
Większy oprócz zamrażania? Potrzebne?
Ja mam na razie oszczędzanko kropka p l, że tak powiem.
Niepotrzebne. O, dobra, przelatują kolejne baloniki, jednak małpka mogła się wykazać nowa.
Lecą, lecą, dwa razy obok twojego lecą nawet. Ty tam kurde sam.
No i bardzo dobrze.
Pum, pum, pa.
Bardzo dobrze.
Pięknie. O, poziom wyżej.
Tu, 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 tu.
Punkt małpiej wiedzy! Super małpia wiedza.
osiem tysięcy potrzebuję, czyli jeszcze dwa tysiące expa. Ja nie wiem, kiedy ja to wbiję kompletnie, <laughs> nie?
E, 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 e. Co to są za balony? Czemu my ich nie widzimy?
Nie wiem! Pauzuj! Pauza! Taktyczna jakaś, na chwilę.
Nie mogę pauzować.
Postaw... Nie! A dlaczego tamta uderzy...
Co?
Poczekaj, a dlaczego tam... A nie, bo one takie wytrzymałe.
Bo ja tam stawiam, stawiam w tamtym <laughs> miejscu te po prostu. Poczekaj, bo mi się wydaje, że to jest, żebyśmy widzieli zakamuflowane i możemy też trochę z, zglutować przez jakiś czas. O, spowolnić jakieś. Ciekaw jestem, czy to...
Moce.
Czekaj, zobaczmy, czy to, to będzie robiło... Nie, to nie jest jako zakamuflowane. Takie to są balony. No nie wiem, nieważne w takim razie. Postawię trochę też więcej tu. Na takie właśnie balony, których byśmy nie widzieli.
Hmm.
Nie wiedzieli, jak działają, o. A co robi w ogóle kaczka?
Zastanawiam się, bo kupiłeś, tak? A kupiłeś to, dobra. To skanery. O, widzisz, twoja znowu musztardą <laughs> uderza.
Przenośne jezioro.
Musztardą twoje uderzają, zobacz.
<laughs> Zostaw musztardę! Halo, proszę mi tu nie musztardować.
Czemu?
Eee, to jest drugie. Arktyczny wiatr. Znacznie zwiększa przebicie i zyskuje super zimną aurę, która spowalnia balon oraz zamraża pobliskie zbiorniki wodne? Co?
Aha.
Albo w tego zainwestować. Hmm. W jedno albo w drugie. Na razie zbieram hajs, na razie to nie jest potrzebne. Na razie se... E...
Dobra.
Czemu one biją w nie, ale w nie nie biją?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co tu się dzieje.
Co jest z tymi balonami nie tak, kurde?
Musztardę może wywal. Albo musztardę wy... Ej, bo one będą więcej tych balonów i będzie problem.
E, właśnie, bo mówili nam, żebyśmy te wioski stawiali. Czy ta wioska... E,
Wioska, y, która? Ta, a ta duża?
radar. Większy promień, zwiększa prędkość tak dla wszystkich małpek w promieniu.
Małpa, małpia wioska?
E, wszystkie powstałe małpki w promieniu otrzymują większy zasięg przebicia i prędkość pocisków. No dobra, no to jeszcze to nam polecali, więc w takim razie postawię na... Na które cztery? Na te cztery, na tutaj, na początek. Czekaj, nie mogę tak postawić.
Oj, oj, oj. Dwa tysiące potrzebuję.
Postawię tak. Postawię tak tą wiochę. I niech se stoi, niech się, niech się expi.
<laughs> Niech się grzeje.
Pierwszy raz, kiedy użyjemy wiochy.
Niech się grzeje, a to ona robi ogólnie.
<laughs> Tam jakie małe ognisko w ogóle jest też.
Zwiększa promień wpływu wioski, odrastające balony nie działają w promieniu wioski i zapewnia dziesięć procent.
Eee,
No nie, zakamuflowane to są, czy jak ty je nazwać?
ja nie wiem, jakie to są ba- białe balony.
Nie.
I zebrowe.
Ja, ja nie...
Nie wiem, czym są.
Ja nie, ja, ja nie mam, ja nie mam nic, żeby tam postawić już, nie?
Nie, one tam nie przejdą, to na luzie.
Lipa, lipa, lipa.
One nie przejdą tam, proszę pana.
<laughs>
Tylko nie wiem, co to są za balony. Żeśmy mogli je wykorzystywać, kurde.
Czarne balony widzę na spokojnie przekuwamy.
Odrasta- odrastające pozwala wszystkim małpkom w promieniu atakować zakamuflowane balony. No nie wiem, zobaczymy. Ale no tam na dole to jest od zakamuflowanych i to nie działa. Co to są za balony białe, kurde?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, za dużo ich w ogóle leci.
Ja też nie. Bo te fioletowe rozwalamy, nie? Ale te białe to tak niespecjalnie.
Tak. Czemu białe balony lecą i nie...
Hmm. <laughs> Lecimy. Pojawił się jeden zakamuflowany balon. Przygotuj się na więcej. Wow, jeden zakamuflowany balon. O nie! I co my teraz zrobimy? Dobra.
Nie wiem, kurczę, nie wiem.
Blokada wzrostu czy większy promień? Zwiększa promień działania. Nie no, na razie rytm. Rytm dżungli. Dobra, rytm dżungli, pa. Już mamy czerwoną wioskę.
Przeniosne ile ziolo, ponton, kurczę. Ta czerwona wioska, ja nie wiem, co ona zrobi, tak nie?
<laughs> No nie, no co z tymi balonami jest nie tak, kurde.
No nie, nie, no ich za dużo jest. No to, to...
I czemu same białe są, kurde, co? I teraz te, te zakamuflowane, których nie wiemy też jak używać.
No nie!
Co tu jest nie tak?
Oszukany system, oszukany system. No, ty, no ja nie mam nic, żeby tam dokupić, nie?
Ale te już... Te już rozwa... Nie, o, dobra, rozumiem. Nie patrzyłem.
Aha, aha, aha.
Przepraszam. Mój błąd, mój błąd. Tu postawię jeszcze jakby co, proszę pana. W sensie my na razie tu na początku sobie dajemy radę na spokojnie, tylko te, te jedyne balony, na, na których nie dajemy sobie rady, to są właśnie tamte. O kurde, ale poleciało balonów.
No ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, co teraz w ogóle robić. <laughs>
Spokojnie, dajemy radę, dajemy radę. Na razie jest dobrze. E, wiochę zaraz będę też ulepszał, blokada wzrostu. O, proszę bardzo, cyk. I robimy, robimy wiochę, pyk. Blokada wzrostu. Niu, radar.
pięć dwa zero, pięć dwa zero.
E, arktyczny wiatr!
O, skąd on?
Nie, a czemu teraz są małe czarne i je widzi akurat?
Nie wiem.
Nie rozumiem troszkę, ale no okej. Może to po prostu ja z jakiegoś dziwnego powodu nie rozumiem. Aha, kolejnych małp nie postawię, bo mnie nie... No i znowu te białe, no co jest z nimi nie tak?
No nie, za dużo już jest teraz, nie? Teraz jest problem.
O co chodzi z tymi białymi? Ja nie rozumiem ich po prostu. Ja powinienem je tu stawiać, żeby się tylko rozbijały na nich. I żeby nasi byli w... Ej, ty, nasze te metalowe są w stanie jak szybko rozwalać. Kurde.
Metalowy... A, tamte, no.
O, muszę teraz...
Um, czy ja tu mogę zrobić to?
E, nie małpę, nie małpę, ulepszenie. Bam, bum, bam, biri, bum, bum, bam, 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 bim, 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 bim. Dobra. Boom. Dobra, nice. O Boże, więcej białych. Więcej białych, już po białych.
<laughs>
Do widzenia. <laughs> No białe są najgorsze, nienawidzę tych białych.
Nie, ja nie wiem, ja nie wiem. Jest problemos, nie?
Dobra, lecimy.
Kompletny.
No, to jest żart.
No.
Ale nie, chwila, rozwaliły się teraz.
To ty je rozwaliłeś, czy nie?
A może ta zamieć je rozwala teraz?
A zamieć jest na którym poziomie?
Mogę śnieżną burzę odblokować jeszcze. A, trzy dwieście muszę uzbierać. O nie, nie miałem ulepszenia. Chociaż mogę spróbować, czekaj.
Nie, to jest jakby cofało.
Yy, mogę spróbować, czy jak dokupię to, to będzie mnie stać? Na tą arktyczną, tak. Śnieżna burza. O, zoba jak łapie. Widzisz to?
Nie. No.
Teraz pytanie, co, czy to jest w stanie...
Eee...
Yy, zamraża wszystkie zwyczajne balony na ekranie, na krótko zamraża balony białe. O, pasiaste i zakamuflowane oraz spowalnia klasę Moab. Widzisz, któryś go rozwala, któreś rozwalają.
Ale które? Które to są właśnie? Ja próbuję wyczaić, który co robi.
Skąd ja mam to wiedzieć? Ja tu tylko sprzątam.
To są zakamuflowane balony. I ci to robi twoja wioska. Nie.
Nie, wioska nie ma jeszcze zakamuflowanych.
Nie, jeszcze nie ma, no faktycznie.
Jeszcze, jeszcze nie ma takiej umiejętności, że tak powiem. Wioska, wioska jeszcze zbiera na siebie pieniądze. E, b, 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 b.
No nie, no nie. I to ile leci? Ja, ja nie mam tam pieniążków, żeby to kupować już, nie?
E. Spokojnie, ja tego, ja muszę teraz trzymać tu na końcu.
<laughs> Tak.
O Jezus, przeleciały jakieś.
No jakieś? To nie jest jakieś, jest dużo.
No, kilka sztuk dosłownie, kurde, przeżywasz.
Musisz szybciej klikać.
Przeżywasz, Mariola, no po prostu leciało ich tyle, że nie byłem w stanie, no.
O nie.
O, Moab pierwszy leci.
Nie damy lady. Wiecie o tym, że nie damy lady.
E. Super arktyczny mróz Giga pięć.
Ja nie wiem, skąd ty to ogarnąłeś.
Ale ni- nic nie zadaje obrażeń mu, okej.
Ja nie wiem. Co jest tym w ogóle?
Jak nie zrobimy tego Moaba, to nie jesteśmy w stanie... E, st- e. Stop czas!
<laughs>
Dobra, ulepszaj co tam masz, a nie cwaniaku.
No ja nie mam nic, rozumiesz? Właśnie o to chodzi, że ja nie mam kompletnie nic. Ostatnia linia obrony małpka. I pa, ona nawet nie uderza go.
O!
Co, co to miało być?
Rozwaliłem! Uuu! Ocalone!
Jaki fart, jaki fart to był.
Ocalone, proszę bardzo, proszę pana. Niech ta wioska się ulepszy, bo my nie jesteśmy w stanie nic bez tej wioski zrobić. <laughs> Mi się wydaje. A żadne, poza tymi zakam, powiedzmy, za, no poza tym Moabem, który teraz też leciał, ale to już inna kwestia.
Ja nie, nie wiem, nie wiem.
Ale tak to te białe tylko są w stanie i te pasiaste przelecieć.
No.
Tak to nic innego nie jest w stanie. Dobra, zrobiłem. Wypuszczam kolejne jak coś.
Robimy te tak i teraz polecę sobie w dwa zero pięć taktykę.
Śmiało.
Jak się uda.
Jezus, ile tych, tych gwoździ trzeba naładować. Jeju. Dobra, jest. Ale widzisz, patrz, patrz, widzisz? Teraz są rozwalane te te.
Ja nie wiem, ja nie wiem. Coś zrobiłeś?
One tłuką w jakiś sposób teraz.
Ale która, która to robi?
A ile wioska ma? Wioska tylko pięćset. Ech. Nie wiem, ja ci nie powiem niestety teraz. Ciężko, ciężko stwierdzić.
Któraś to musi robić.
dwa trzysta to mógłbym ulepszyć zaraz.
Ty, no teraz nie, nie, nie. Ty, nie.
O.
Oj.
Znowu kurde. Pup, pup. Dobra, jest.
Hmm.
Nice. Porobione.
Nie, nie, nie mam pojęcia, dlaczego ich nie widzimy.
E, nie to, nie to, nie to, kurde. Pup, dobra.
No, ciężko.
Ja też nie wiem czemu. To, to totalnie nie rozumiem, jeśli chodzi o to. To jest dziwne, dobra. Kriodziało. Nie wiem, co to robi, ale jest kriodziałem.
A może coś się zgliciowało? <laughs>
Nie no, raczej nie. Aż tak to chyba nie. Widzisz, patrz, trafiają w niego, ale nie zawsze trafiają.
Dobra. No właśnie. Łoco kaman.
I wiesz, co jest najdziwniejsze? Cały czas dostajemy tylko te balony. Żadnych innych nie dostajemy.
<laughs> Bo zimowa mapa, rozumiesz, nie? Kamuflaż i tak dalej.
No właśnie, właśnie to jest głupie trochę.
<laughs>
O. O, jak użyję tej umiejętności, jak użyłem jej, to nagle tak jakoś zadziałało. Nie, nie wiem, jak to do końca tutaj dzieje, dzieje się i działa.
O ja, jeszcze te małe białe lecą. Oj, oj.
Tamte to się ogarną na spokojnie, tysiąc trzysta. Czy jestem w stanie w cokolwiek zainwestować w chwili obecnej? Chyba niespecjalnie. No co jest z tymi tymi balonami?
Właśnie nie mam o co chodzi. Nie wiem.
Coś tu ewidentnie jest nie tak, powiem. Nie wiem, to, to są zakamuflowane, czy one nie są? Nie, no nie powinny być zakamuflowane, chociaż... Czy tamten działa?
Hmm.
A może to ten skaner na dole się jakoś psuje po czasie?
Dobra. Znaczy on się nie psiuje na pewno, nie?
Hmm. No nie wiem, zaraz zobaczę. Ale jeszcze dwa, dwa i pół tysiąca! Ile? Jeju. Poczekaj, ale ja mogę kupić, y, ja mogę kupić chyba pięć tysięcy expa z tego, co pamiętam ostatnio.
Nie wiem.
Tak, mogę kupić pięć tysięcy expa. Dobra, to kupimy radar i rytm dżungli kupimy. Dobra, i teraz mam radar. E, za pieniądze mogę jeszcze kupić tu.
No.
Raz zrzut pieniędzy.
I możemy kupić rytm dżungli. Zwiększa prędkość ataku dla wszystkich małpek w promieniu.
O!
I jeszcze jest trening podstawowy, który daje wszystkie podstawowe małpki w promieniu, otrzymują większy zasięg, przebicie, prędkość pocisków. Spoko.
Trening Super Saiyajina musi się odpalić tam, żeby, żeby dać radę, nie?
<laughs> Tak jest, tak jest. To podstawa. Jeszcze jest małpi biznes, a to jakieś zniżki tylko. Czyli teraz powinniśmy szybciej bić tymi małpkami, które mamy tu obok siebie.
Może te... A ten radar może będzie teraz wykrywał.
No te, teraz, teraz właśnie, właśnie ta małpia wioska ma sama wykrywać, nie?
Zakamuflowane. A to są zakamuflowane, nie? Okej. dwa tysiące expa.
Zobaczymy, na ile to oczywiście podziała. Bo to jest kolejna kwestia. Ulepszono, aha, ulepszono maksymalnie, tu ulepszyć. Dobra, ja muszę teraz spojrzeć na swoje ulepszenie, bo tu mamy czterdziestą siódmą rundę, a ja nawet nie patrzę, ile mam pieniędzy i tak dalej. dwadzieścia pięć tysięcy, dwadzieścia siedem, ile jest do kupienia?
Dobrze.
Za trzydzieści, za dwadzieścia jeden. Tu są sople za dziewięć. Dobra, robię sople za dziewięć, niech będzie. Tu nie ma pieniędzy, tu nie ma, a, nie ma expa i pieniędzy. Tu, tu jest, sople, dwa dziewięćset. Dobra, mam już swój cel.
Mm.
Lecimy, Maciuś, proszę bardzo, przyspieszenie. Pu, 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 pu. Zobacz, jak lecimy.
Piu, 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 piu.
Jeszcze robimy super śnieg! Który był tylko na chwilę.
Du, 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 du.
W teorii to mógłbym... E, o...
E, no, zebra, zebra, zebra.
E,
<laughs>
Jezus, te...
Nie, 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 nie wiem.
Ale te zebrowe dalej to samo robią, nie?
No, to ja nie wiem.
Ja nie wiem, jak to ma kurde działać.
Szukam, szukam jakiegoś rozwiązania.
Dlaczego te zeb...
Dlaczego, dlaczego, dlaczego tak się dzieje?
Bo, bo my mamy wszystkie, we wszystkie trzy możliwe te miejsca poszliśmy, powiedzmy, nie?
Hmm.
We wszystkie trzy możliwe... Jak one się nazywają? We wszystkie trzy możliwe... Drzewka?
Zamrożone.
Drzewka. We wszystkie trzy możliwe drzewka weszliśmy i dalej nie możemy tego zrobić.
No właśnie, to, to jest jakiś scam, nie?
Z jakiegoś dziwnego powodu, no. Dobra, sople. Co to robi? Co robią sople? Z zamrożonych balonów wyrastają sople, które mogą przekłuć balony ich dotykające. O widzisz, patrz, zamrozi zamroziłem te balony tam na górze, ale nic sobie z nich nie robi.
Mhm.
O i znowu lecą te?
No nie, no. No i lecą, no ta. No i ty, ale one strzelają, nasze... Nie, to twoje strzela... Nie, to nasze strzelają.
Ty, no ja nie wiem, wydaje mi się, że te, że te pierwsze małpy są w stanie coś im zrobić.
Ale one nic nie robią. Chyba że one są tak mocne, że nasze małpki w ogóle damage im. I tylko to może być racjonalne wytłumaczenie.
Szczerze? Ciężko stwierdzić.
Czy nie?
Ciężko stwierdzić.
Hmm. No to ja już nie wiem.
Wszystkie podstawowe małpki w promieniu otrzymują ulepszenia rzędu jeden za darmo. Nie wiem. Eee, leci ten w ogóle.
O nie! Yy, czy ja mnie stać w ogóle? Czy mnie stać?
Dobra, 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 zrobiony, zrobiony już. Nie był jakoś wybitnie ciężki.
Trzy tysiące ja mam. No wiem, ale patrzę, ja mam trzy tysiące. No coś mogę ulepszyć tutaj?
Ja na razie tego, ja na razie będę mógł nową małpę kupić, która będzie w stanie tu robić śniegówę.
To mam tylko małpkę. Jak?
Czyli robić to samo co tu.
Nie wiem. Tutaj polecimy.
Czyli raz, dwa i raz... Dobrze poszedłem? Dobrze poszedłem, dobra. E, kolejny ten.
zero pięć dwa.
Ciekaw jestem, czy będą w stanie mu cokolwiek zrobić. Nie wiem.
Chyba niespecjalnie. Dobra, jest. Za, jakoś tam się zamroziły i się ogarnęły, dobra. Ja tu tą śniegówę na dole chcę robić.
Małpkę postawiłem.
Tylko potrzebuję pieniędzy. Zakamuflowane... Widzisz, zakamuflowane ceramiczne i on widzi je.
Ale tylko zakamuflowane ceramiczne.
Wszystkie zakamuflowane, ale w te inne nie chcę bić czasami. O, widzisz, biały przeleciał teraz.
No właśnie. No, no patrz.
A teraz znowu białe lecą. Widzisz, niektóre się przebijają. Ja, ja nie rozumiem, jak to działa. Ojeju.
Ja też nie. Nie, to one są chyba takie mocne, wiesz co?
Myślisz, że po prostu tyle, że nie, wyda- nie dajemy rady z obrażeniami?
Może tak być. No bo to tak wychodzi w takim razie po prostu.
Nie wiem, no może jest to jakieś rozwiązanie.
Yy, postawię kolejną małpkę tutaj i zróbmy to tak.
Ja teraz specjalnie dałem tego na dole kolesia, żeby jeszcze zamrażał specjalnie, wiesz, tym kołem.
Dobra.
Ogólnie, nie no, my chyba zadajemy po prostu tak małe obrażenia. Te małpy chyba nie są skonstruowane na robienie obrażeń giga.
A te w ogóle małpki olały Moaba. <laughs> Moje, za co one robią? Co jest? One raz na dziesięć sekund uderzają, nie?
Ja tu, te ja już nie mam pieniędzy, nie mam małpiej kasy już, kurde.
Ja, ja już nie mam, ja mam pięćset czterdzieści. O, o.
Dobra, ogarniam, ogarniam na razie jakkolwiek.
Ciężko.
Spoko, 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 dobra, jakoś.
A dopiero pierwsza rozgrywka się zacznie od sześćdziesiątej, nie?
To będzie ciężkie do zrobienia. Oj, to będzie ciężkie. Przy tak małych obrażeniach.
No. Faktycznie, te małpki nie nadają się na metę gry.
O, ter- teraz już minimalnie lepiej, ale jak był jeden Moab, to, to było ok, ale tak to... Wydaje mi się, że możesz mieć rację, że mamy po prostu tak małe obrażenia, że nie jesteśmy w stanie nic im zrobić.
Chyba to tak wygląda, bo on klaska raz na dziesięć sekund i o, i...
I nie jest w stanie nic więcej zrobić. No, no, no. E, spróbuję może, wiesz co, może drugą wioskę postawić. Żeby złapała...
Dobra.
Aha, tylko tu nie postawię wioski, bo tutaj są te. No tutaj jest ten twój. Mógłbym dwóch co najwyżej złapać. A to też nie wiem, czy jest jakiś większy sens. Dwóch albo tych dwóch nie złapię. Musielibyśmy inaczej mieć małpki rozstawione, wiesz?
Ale to nic nie da. <laughs> To nie wina małpek.
Żeby... A widzisz, teraz były małe białe i z tego, i rozwaliło je.
Ale dlaczego?
Dobra, ja zaraz mam śnieżną burzę, to też powinno coś dać. No zobacz, balon idzie, nic, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, totalnie nic, zero.
No, no właśnie.
Te, te na dole to w ogóle nawet nie widzą go.
O, patrz, moje... To, ty, moje to w ogóle, ja nie... No, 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 jak to jest? No ty, no ty, no...
Ja już nie mam tego, ja już nie mam y, tych gwoździków.
Ty, no nie, no jeszcze jak białe wylecą, to już jest po nas, nie?
Moj, moja też tam nic nie robi w chwili obecnej.
No patrz, nie, no nawet, nie, no zobacz jaki damage ma tam.
Może? Nie.
Aaaa.
Powiem tak. To na razie były najcięższe małpki do zrobienia. To jest, jeśli nie masz bardzo dużo hajsu na start, to nie masz wystarczająco obrażeń. To, że zamraża, to nie pomoże nic względem tego, że tego.
Nawet ci się nie uda wtedy to zrobić w ogóle.
No bo to jest po prostu za mocne, nie? W sensie za mało masz obrażeń. Chyba że, chyba że iść pod jeden rodzaj małpki, która na przykład tylko bije, olać całą resztę, iść pod jakąś, która zadaje największe obrażenie.
To jest nierealne.
No ale nie mam to napisane, że na przykład zadaje piętnaście, dwadzieścia czy osiemdziesiąt obrażeń, nie? Tylko mam zapisane, zadaje więcej obrażeń, czy coś takiego.
No właśnie.
No cóż, w każdym razie <laughs> sprawdziliśmy, może kiedyś do tego wrócimy, jak dacie nam jakieś lepsze tipy a propos oczywiście tych małpek, a póki co proponujcie swoje kolejne małpki w oczywiście sekcji komentarzy. Póki co trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Pamiętajcie, link do Maćka w opisie i link do Eneby również w opisie, gdzie możecie kupić tą grę, ale i wiele innych taniej. Trzymajcie się, pa pa.
Cześć.